W zeszłym roku, przed świętami Bożego Narodzenia, zamówiłam sobie na ten okres świąteczny taki piękny case z kokardkami świąteczny i wtedy on zrobił szał w ogóle. I zamówiłam go sobie na stronie Burga. I słuchajcie, zrobiłam ponownie zamówienie na tej stronie i zamówiłam więcej w ogóle rzeczy i przepadło. Muszę Wam pokazać po prostu coś cudownego. W ogóle tak pięknie przychodzą te rzeczy zapakowane. Na stronie jest po prostu mnóstwo, ale to mnóstwo wzorów. Chyba około 300, więc na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Ja wybrałam panterkę, tutaj taką imitację skóry, krówkę. <laughs> Dobra, zacznijmy od początku. Mam tutaj powerbanka i zobaczcie, jaki on jest świetny, magnetyczny. Wygląda naprawdę przepięknie i jest idealny do torebki. Dla siebie i dla Luki zamówiłam takie etui na laptopa. Ja mam białe, Luka ma biało-czarne paski, akurat Wam nie pokażę, bo zabrał ze sobą na wyjazd. Ale bardzo fajne jest to, że w środku mam tutaj bardzo mięciutki materiał, no i tą gumę, która rewelacyjnie chroni nam laptopa przed upadkami, jakimiś wstrząsami. To jest pierwsze takie etui, taki pokrowiec na laptopa, taki porządny, który mam, bo wcześniej miałam różne takie, wiecie, gąbki, jakieś właśnie, no takie zwykłe pokrowce, a to jest już taki profesjonalny sprzęt, także bardzo Wam polecam, bo już sprawdziliśmy kilka razy w podróży. Tych rzeczy jeszcze nie otwierałam, a już właśnie te case'y z nami jeździły i sprawdziły się rewelacyjnie. My często z Luką, nawet jak z rana jedziemy odwieźć Charlie do przedszkola, to robimy sobie herbaty do kubków, albo no nie wiem, jedziemy gdzieś w trasę i zawsze te kubki jakieś mamy takie, nie wiem, jeden taki, drugi taki. No i jak zobaczyłam na stronie, że jest taki piękny wzór, wzorów było po prostu mnóstwo, no to musiałam zamówić i zamówiłam takie same w krówkę. Fajne w tych kubkach jest to, że są albo właśnie takie końcówki klasyczne, albo ze słomkami. Ja wzięłam ze słomkami i one, słuchajcie, trzymają ciepło do 6 godzin, a zimno trzymają do 12. Także bardzo, bardzo fajna sprawa na podróże. Ja już mam case'y, jeden w krówkę, drugi taki lustrzany w paseczki i one są bardzo porządne, mają podwójną warstwę ochronną, absorbują do 90% siły uderzenia. W środku są mięciutkie.